Niech mnie cheddar, kraina szczurów! Żeglarze, bądźcie w gotowości! Hej, ja!
Wow, co robisz?
Zdobywam statki i skarby! Ocean mnie wzywa, ale załoga się nie słucha.
A, ja idę robić domek na plaży. Wpadnij w wolnej chwili.
Rety kotlety, nowy projekt! Zaczekaj!
Hej kochani, dzisiaj zrobimy dwupiętrowy domek z basenem. Zaczniemy od oświetlenia, czyli od tej lampki.
Siemka, Su, w sumie to piraci też muszą odpocząć od grabieży.
Na pewno! Nie możesz tylko żeglować.
A co się robi na lądzie?
Nie wiem, ale ty możesz mi pomóc. Będzie dużo małych elementów, podobnie jak w innych domkach. Zajmiesz się tym?
Pirat dekorator? To się nazywa robota!
To ja się zajmę meblami. Wszystko będzie w marynarskim stylu. Hop! Czyli jasne kolory i naturalne tkaniny. Potrzebuję dwóch takich elementów. Voila!
Su, przypomniał mi się nasz fortepian. Postanowiłem wtedy poświęcić się rock'n'rollowi. Piękne czasy!
A jak szybko zmieniłeś zdanie? Ten mini fortepian jest ekstra. Wieczór, muzyka.
Jestem dość kompulsywny. Patrz lepiej na te kwiatki.
Bardzo kreatywnie. Kontynuujmy. Nie ma domku bez biblioteczki.
Książki na plaży?
Ja lubię czytać na plaży, zwłaszcza kiedy się opalam.
Rety kotlety za rok nie skończysz! Użyję magii.
Wow, ale szybko! Dziękuję. Pomożesz mi z resztą?
Pewnie, dużo masz tych mebli do złożenia.
Wezmę się teraz za fotel bujany. Uwielbiam styl retro, w którym został wykonany. I chyba jest ręcznie malowany.
Ale przecież ty nie lubisz ręcznie malowanych mebli.
Nawiązujesz do tej półki, którą pomalowałeś bez mojej zgody?
Ale to było genialne! Niebieski z pstrokatymi zdobieniami. Znalazłem miejsce na nasze książki i dodałem coś od siebie.
Chyba też cię zainspirował styl marynarski.
Tak, bardziej wypoczynkowy, dlatego zrobiłem coś miękkiego.
Tak, trzymaj. Potrzeba mi dużo dodatków na stolik.
Już się robi!
No ja myślę. Stolik gotowy. Sami, jak ci idą dekoracje?
Skończyłem, ale dużo tego, więc lepiej użyj magii.
Okej. Łoż. Dobrze. To co teraz robimy?
Przytulne i wygodne rzeczy, kapitanko!
Zajmujemy się teraz miękkimi rzeczami.
Czytałem o piratach, Sue!
I co wyczytałeś?
Że piraci dokonali wiele odkryć geograficznych!
Zgadza się, a najsławniejszym odkrywcą był nikt inny jak Francis Drake.
A wiesz, że miał oficjalne pozwolenie na plądrowanie statków?
Tak, ale teraz to nielegalne.
Wiem, wiem, nie miałem złych zamiarów. Chciałem tylko przechwycić trochę słodyczy. <laughs>
Nie zapomnij zakręcić słoiczek z Nutellą.
Będę odkrywcą słoików, ale się podjarałem.
Czyli Nutella zostanie zwerbowana na pokład. <laughs> Zaczęłam robić kuchnię. Najpierw stół. Voila! I krzesła. Jedno i drugie. I jeszcze kredens na drobne szpargały. Nie wiem jak wy, ale ja na wakacjach jestem wiecznie głodna. Musimy więc mieć w tym domku zapasy jedzenia. Tu możemy gotować. Ja na przykład lubię krewetki i małże i wodorosty, których sam się boi nie wiedzieć czemu.
Bo wyglądają jak trucizna i śmierdzą jak jodyna z apteczki. Ty pewnie powiesz, że są bardzo zdrowe, ale wiesz, co jest lepsze?
Co takiego?
Moja pomoc w tym projekcie, a co innego?
Podoba mi się ten entuzjazm. Weź to i zacznij składanie.
Ups, nie spodziewałem się tyle pracy.
Nasz domek ma dwa piętra. Sypialnia będzie na dole. Właśnie składam łóżko. Hop! Idealnie. Jeszcze poduszki. I ciepła kołderka jak na prawdziwym łóżku. A propos sypialni, sam chyba gdzieś mi zasnął.
Czekaj, Su... Dzwoneczku? Nie! Piotruś Pan odlatuje! Su, widziałem jego cień! To kapitan Hak! A, Hak! Znalazł nas!
Sami, to ja! Przyszłam sprawdzić, co robisz, a ty śpisz. Chodź, pokażę ci, co zrobiłam do tej pory. Pora urządzić nasz domek.
Su, wygląda jak muzeum pięknych mebli i dekoracji.
Zgadza się, mamy niezłą kolekcję. Miękkie łóżko, toaletkę z lustrem i kosmetykami, dużo kwiatów, wyposażenie łazienki i trochę sztuki. Sztalugę z obrazem.
Wow, chciałbym mieszkać w tym domu i rzucić karierę pirata.
Super! Skończ, co miałeś zrobić. Ja zajmę się ścianami.
Najpierw fundamenty. Podłoga będzie nieco nad ziemią. Teraz ozdobimy ją kamieniami. Najciekawsza część.
Basen! Hurra! Pytanko, po co nam basen w domu przy plaży?
Bo jak będzie bardzo gorąco i będziesz chciał popływać, nie będziesz musiał wychodzić z domu. Ekstra, co?
Możesz też wylać drinka, będąc na fali.
W naszym domku nie będzie okien, tylko piękne drewniane kratki. Tapety też są w stylu marynarskim. Kotwice, odcienie morza, piasek. Nie mogę się już doczekać.
Uwaga z tapetami! Nie chcesz, żeby się odkleiły! A to normalne w nadmorskim klimacie.
Skąd ty tyle wiesz o wilgotnym klimacie?
Bo jestem wielkim odkrywcą i piratem! Wiem wszystko o morskiej bryzie i palącym słońcu.
Powiedz mi zatem, odkrywco, na jakich wodach dryfowałeś?
A pamiętam wyprawę do Tibidabo.
To wtedy odkryłeś krainy ze słodyczami rosnącymi na drzewach?
Coś ci się pokręciło. Zobaczyłem wtedy ogromne wieloryby płynące razem z moim statkiem. Były tak ogromne, że trochę się bałem, ale tylko trochę. No dobra, byłem przerażony. Ale podobno te wieloryby nie atakują ludzi.
Ja bym się bała. Zabierzmy się teraz za umeblowanie i dekoracje. Kochani, opowiem wam pewną ciekawą historię. W starożytnej Grecji nie było stołów. Były za to długie ławki, na których stawiano jedzenie. Ale co najciekawsze, ludzie nie siedzieli, tylko leżeli podczas uczty.
Jedzenie należąco? Muszę spróbować.
Nie wiem, czy to dobry pomysł. Możesz się zadławić. Chociaż przypominamy trochę Greków, kiedy jemy pizzę na kanapie. <laughs>
Leniwe oglądanie filmów! Przyniosłem trochę marynarskich ozdób, zegar i jakieś drzewko.
A ja mam więcej mebli. Stworzymy przytulny domek. Będzie można tu odpocząć po długim spacerze na plaży.
Albo po zakupach.
W tych torbach są chyba kostiumy kąpielowe i modne okulary.
I akcesoria zrobione z muszelek i pereł.
Skoro tak mówisz. To podłoga drugiego piętra z trzema lampami. Jedna na pokój. Niech stanie się jasność.
Zapomniałaś o fortepianie i roślinach! Muszą być przy basenie. Dajcie jej łapkę w górę, bo chyba ma sklerozę.
Pewnie zapomniałam, bo ty o nich pamiętałeś. Widzisz, jak ci ufam z dekoracjami?
Patrz, nie zapomniałam o tym kwiatku. Dobrze mnie wyszkoliłeś.
Szybko się uczysz, Majtku. Tak trzymaj, a zostaniesz kapitanem.
Przecież byłam kapitanem. Dlaczego znów jestem majtkiem?
Cicho, jestem kapitan Sam Sparrow. Mam dla ciebie propozycję. Zamknij oczy, a ja skończę drugie piętro.
Interesujące. Niech będzie.
Tylko nie podglądaj.
Dobrze.
Dom dla wielkiego pirata Sama i zdolnej Sue. Sue, nie podglądaj!
Oj, byłam ciekawa. Już nie będę.
Już możesz w sumie.
Świetna robota, Sami. Może zakryjemy sypialnię i łazienkę dachem?
Dobry pomysł, chociaż łazienka na świeżym powietrzu. Interesujące.
<laughs> Sami, chyba żartujesz. Nie wiem, czy byś się cieszył, jakby cię ktoś podglądał w łazience.
Racja, denerwuję się, kiedy Puszek mi przerywa prysznic. Ma takie przeszywające spojrzenie.
<laughs> O tak, Puszek to ciekawski kot. Cieszę się, że nam teraz nie przeszkadza. Wygląda na to, że ktoś postanowił zamieszkać w naszym domku na plaży.
Tak, to idealne miejsce, z dala od wraków i kul armatnich.
Też się poopalam. Pogoda jest znakomita. Pa, kochani!
Na razie, subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Niezły ten rum.